Często wypowiadamy się na tematy, na których wcale tak dobrze się nie znamy. Mówimy jeszcze takim głosem, jakbyśmy mieli w tym względzie ogromne doświadczenie. Co możemy na przykład powiedzieć o strachu i bohaterstwie, lęku i odwadze, kiedy nigdy nie byliśmy w sytuacji zagrożenia własnego lub cudzego zdrowia i życia? Dobrze jest rozprawiać o tym z przyjaciółmi, gdy siedzimy w cieplutkim pokoju, na miękkiej kanapie, popijając aromatyczną herbatę. W zdecydowanej większości prezentujemy otoczeniu postawę dzielnego bohatera. Jak byłoby jednak naprawdę? Co możemy powiedzieć o starości, jej lękach i chorobach, kiedy jesteśmy młodzi? Z jednej strony sądzimy, że nie jest możliwe, abyśmy osiągnęli pewien wiek. Z drugiej zaś, gdyby jednak to nastąpiło, uważamy, iż problemy związane ze starością nie będą nas dotyczyły. Zamierzamy być aktywni na wielu polach, twórczo rozwijać swoje pasje oraz dbać o urodę i sylwetkę. Jak jednak będzie naprawdę? Co możemy wiedzieć o tysiącu innych sytuacji, w których nigdy nie uczestniczyliśmy i o tysiącu problemach, z którymi nie mieliśmy bezpośrednio do czynienia? Lubimy się jednak wypowiadać. Chociaż uważam, że nie to jest największą trudnością. Każdy przecież ma prawo przedstawić innym swój punkt widzenia czy dodać komentarz. Prezentując swoje poglądy, zostawmy jednak pewien margines na wątpliwości i rozterki. Nasza prawda nie musi być wcale jedna, jedyna i niepodważalna. Nawet jeśli zetknęliśmy się z jakąś sytuacją i mamy w tym zakresie pewne doświadczenie, to i tak nie znamy wszystkich rozwiązań. Każdy z nas bowiem patrzy na życie pod innym kątem. Różne zdarzenia oceniane są przez pryzmat własnych przeżyć i uczuć. To, co jest ważne dla jednego, nie znaczy wcale, że jest tak samo ważne dla drugiego. Na ten sam temat możemy mieć zupełnie różne zdania. Nasza prawda wcale nie musi być najprawdziwsza. Może być tylko jedną z wielu.
Szanując siebie i innych, powinniśmy uznać i zaakceptować taką różnorodność w poglądach i postawach. Oczywiście, jeżeli te postawy i poglądy nie krzywdzą nikogo. Nie bądźmy jak sitko przepuszczające tylko takie rzeczy, które zgadzają się z naszym podejściem do życia. Moja racja najważniejsza. Gdy mówicie, a nie moje, ja się zaraz denerwuję. Nie chcę słuchać waszych racji, bo im zawsze coś brakuje. Tylko mi po drodze z prawdą. Jestem przecież najmądrzejsza. Nawet gdy dowody macie, moja racja najważniejsza. Nie chcę innych w ogóle słuchać. Dla mnie plotą same bzdury. Tylko moja racja ważna. W innych racjach same dziury. Wiele braków i sprzeczności mają zawsze cudze racje. Tylko moja racja dobra. Inni tworzą złe narracje. Nawet gdy zasługi mają, a ma rola znacznie mniejsza, racje innych jak sól wokół. Moja racja najważniejsza. Moja prawda najprawdziwsza. Mieć odwagę w głowie to wątpliwa sztuka. Nie bać się starości, gdy ona daleka. Z lękami się mierzyć, kiedy nas nie tyczą i ufać, że w życiu nic złego nie czeka. Nie włączać sumienia do fałszu i prawdy, bo lepiej jest czasem wynikom nie wierzyć. Nawet kiedy łuski z oczu nam opadną, to trudno jest sercem własną prawdę mierzyć. Każda cudza prawda jest mało wygodna, jak nowiutkie buty, o których się marzy. Czasem nie chcę wiedzieć, ani nawet myśleć, tylko z moją prawdą zawsze mi do twarzy. Każda cudza prawda jest jak ciemna chmura, którą ktoś powiesił na niebie za nisko. Nawet nie chcę sięgać, bo cudze mniej ważne, bo z moją prawdą jest mi zawsze blisko. Jednak chcę się uczyć widzieć cudze prawdy, choć trudna to sztuka mieć serce otwarte. Lecz po pierwsze człowiek, po drugie uczucia, po trzecie szacunek, a troska po czwarte.
Nawet kiedy robię wciąż za małe kroki, bo sobie obmyślam, w jakim idę celu, to muszę w swym sercu uznać tylko jedno, że ta moja prawda jedną jest z prawd wielu. Nie znaczy to wcale, że nasze zdanie jest mniej ważne. Nie znaczy też, że mamy funkcjonować jak kameleon i tylko dopasowywać się do rozmówców. Uważnie słuchajmy, wypowiadajmy się, jeżeli uznamy to za stosowne i bądźmy otwarci na cudze prawdy. Ze spokojem i dystansem przyjmijmy, że prawie na każdy temat mogą istnieć różne sądy i opinie. W rozmowach nie bądźmy jak ten uparty osioł, bo nasza prawda wcale nie musi być dla wszystkich najprawdziwsza. Każdy z nas, jeśli nie szkodzi drugiemu, może zostać przy swoich poglądach. Na tym właśnie polega wzajemny szacunek. Dobrze jest więc uznać, że nasza prawda jest jedną z wielu. Wiem, że co moje, prawdą nie dla wszystkich. Każdy przecież może swoje tu mieć racje. Tak jak jeden lubi wierzbę, która płacze, to ja wprost uwielbiam kwitnące akacje. Swoją prawdę noszę pod sercem schowaną i dbam o nią zawsze jako skarb największy. Pragnę jednak także czasem się zatrzymać i posłuchać innych, by wybór mieć większy. Jestem tylko pyłkiem wiatrem unoszonym i małą kropeczką w ogromnym wszechświecie. Lecz z milionów kropek układa się życie, a ja, najważniejsza, tylko w swoim świecie. Lecz myślę, że warto ten świat celebrować, bo dobrze jest życiem zwyczajnie się bawić. Nie pragnę wszystkiego brać tylko poważnie. Czasem różne troski chcę życiu zostawić. I choć jestem tylko malutką kropeczką, czasem nawet w złości nad sobą zapłaczę, to wiem, że jak inni jestem tu potrzebna i w wielkim wszechświecie coś dobrego znaczę.
Nie pragnę więc wcale zabiegać o rację. Niechaj moja prawda dla mnie jest prawdziwa. Jednak tego ciągle uczę samą siebie. A żeby nauczyć, muszę być cierpliwa. Trudno przecież samej słuchać innych racji, a prawdy co moje położyć na boku. Jednak to jest droga, bym mogła zrozumieć i pójść w stronę słońca, a nie siedzieć w mroku. Otworzę więc uszy, gdy ktoś inny mówi. Otworzę swe serce na rację drugiego. I wcale nie muszę wciąż czegoś dowodzić, bo w tych innych racjach też wiele dobrego. Co mogę więc zrobić najlepszego, gdy spotykam się z drugim człowiekiem? Po pierwsze, słuchać. Po drugie, słuchać. I po trzecie, słuchać. Słuchać uważnie, co mówi własne serce i co mówią serca innych ludzi. Prawdą, która moja, sama chcę się mierzyć, bo wpływ mamy tylko na myśli w swej głowie. Niech więc każdy tworzy własne przekonania i słucha uważnie, co mu serce powie. Jednak serc na świecie jest ogromnie dużo i prawd, które ważne, też jest co niemiara. Chociaż tak są różne, że kręci się w głowie, to w każdej z nich mieszka nadzieja i wiara. Nie muszę się jednak zgadzać z każdą prawdą, nawet jeśli dojdzie czasem do spotkania. Warto jednak przyjąć, że prawd bardzo wiele i uznać, że często mamy różne zdania. Warunek jest jeden – szanować drugiego. Przecież nasze prawdy również skrzywdzić mogą. I chociaż mi trudno, to się tego uczę, że każdy ma prawo, by iść swoją drogą. Życzę wszystkim spokojnych rozmów, dystansu do siebie i odrobiny pokory. Nie musimy na każdym polu być alfą i omegą. Życie w różnych rozterkach i wątpliwościach, mimo wielu trudności, jest o wiele ciekawsze, bogatsze i wartościowsze. Życzę więc również sobie, byśmy potrafili to docenić, nawet jeśli wiele razy coś nam nie wyjdzie.
Własne doświadczenia pokazują, że to, co wiemy i czego pragniemy, niekoniecznie idzie w parze z realnym życiem. Ewa też emerytka. Jeżeli chcesz posłuchać, na co emeryt ma wpływ, to włącz podcast, który znajduje się w górnym rogu.